Cześć, tu Piotrek z Cubic Orb. W tym filmie pokażę Wam, jak pobrać podkład mapowy W M S do aplikacji QuickGNSS. Zapraszam serdecznie. Aby pobrać podkład mapowy W M S w aplikacji QuickGNSS, należy wybrać menu Pomiary, następnie menu warstw w prawym górnym rogu. W zakładce Mapy Online możemy dodawać W M S-y poprzez pobranie definicji z wcześniej dodanych serwisów lub poprzez wklejenie linku do naszego adresu W M S. Następnie wybieramy nasz W M S z listy, zaznaczając go i klikamy powrót. Aplikacja automatycznie pokazała nam naszą pozycję na podkładzie W M S. Podkłady W M S w aplikacji QuickGNSS można hybrydowo stosować z rozwiązaniami takimi jak D X F. W tym filmie pokazałem Wam, jak podgrać podkład W M S w aplikacji QuickGNSS. Zapraszam do komentowania oraz do subskrybowania naszego kanału na YouTube, jeśli jesteście ciekawi nowych rozwiązań w aplikacjach QuickGNSS. Do zobaczenia!